Witajcie serdecznie. Witajcie serdecznie. Ja często dostaję pytania o to, jak poprawić odporność. Pytania, które dostaję i od dorosłych, i od rodziców małych dzieci. No i oczywiście one pojawiają się tym częściej, im na zewnątrz jest chłodniej. Więc teraz taki czas, kiedy lato się już skończyło, jesień się już zaczęła, ale jeszcze ta jesień jest taka trochę przerywana, że raz są deszcze, raz nie ma deszczy, raz jest słoneczko. I ja na przykład jestem z Krakowa, więc no, u nas zawsze mówiło się, że jesień to jest ten czas, kiedy nie wiadomo, jak się ubrać, bo rano trzeba zabrać bluzę lub kurtkę, a po południu robi się już naprawdę gorąco i nie ma co z nią zrobić i wszystko trzeba wnosić w rękach. I ja to pamiętam i ze szkoły, i z gimnazjum, i ze studiów, no i teraz jak chodzę do pracy, to też właśnie takie obserwacje mam. I właśnie w tym czasie, e, zwłaszcza jeżeli właśnie jesteście aktywni, czy macie dzieci, które są aktywne, czyli chodzicie tam na basen, e, aerobik, różne takie miejsca, gdzie albo wychodzimy spoceni, albo wychodzimy z mokrą głową, no to te jesienne infekcje lubią się przydarzać. Ja wtedy zawsze dostaję pytanie, jak poprawić odporność na jesień. No i oczywiście co lekarz, co terapeuta, to tyle jest zdań i opinii, ale chcę Wam dzisiaj pokazać dwie rzeczy, czy w zasadzie jedną rzecz i dwa konkretne e, olejki, które pomagają tą odporność poprawić, bo aromaterapia to jest taka metoda, która jest tak naprawdę najłagodniejsza, można powiedzieć, bardzo bezpieczna, można po prostu przebywać w miejscu, w którym takie olejki są dyfuzowane, więc za momencik przedstawię Wam dwa takie najfajniejsze na ten czas, opowiem, jak dokładnie ich używać i co ja z nimi robię. I od razu powiem, że w opisie do tego live'a jest też link na moje bezpłatne szkolenie, szkolenie za zero złotych dotyczące tego, jak przeżyć jesień bez stresu i bez infekcji. Ono będzie dostępne dzisiaj. Dzisiaj widzimy się na żywo, można zadawać pytania. Później będzie powtórka, ale nie wiem na jak długo. Na pewno nie dłużej niż do końca września. Więc jeżeli jeszcze jest wrzesień, bo to nagranie będzie dostępne też później, to od razu mówię, klikajcie, oglądajcie, bo będzie tam bardzo, bardzo wartościowa wiedza. A ja teraz właśnie pokażę Wam co i jak i zacznę od olejku z drzewka herbacianego. Olejek z drzewka herbacianego to jest taki olejek, od którego zaczęła się w ogóle moja przygoda z aromaterapią, bo olejek z drzewa herbacianego my mieliśmy w domu może nie od zawsze, ale od mojego dość wczesnego dzieciństwa. Ja pamiętam, że olejek z drzewa herbacianego był, był dostępny. My wtedy nie wiedzieliśmy jeszcze nic o aromaterapii, o medycynie chińskiej, tylko miałam taką powszechną wiedzę, że o, on jest świetny do dezynfekcji i też prywatnie uważałam, zresztą do teraz uważam, że fenomenalnie pachnie.
Więc no lata temu to było, to jak się wtedy używało olejków, no jak się używało olejków, może pamiętacie te czasy, brało się dłoń, kapało się, kapało, kapało tego olejku, rozcierało te swoje dziesięć dwadzieścia kropli i inhalacje, i jeszcze można było nakropić na zeszyt, na ubrania, no takie rzeczy się robiło, drodzy Państwo, teraz już tak nie polecam, teraz tak nie robimy, są lepsze miejsca do nakropienia olejku niż tam na spodnie czy bluzkę, a jeszcze może dojść do uszkodzenia tkanin, ale kiedyś właśnie bardzo dużo osób używało olejków w ten sposób. Więc ja po prostu pamiętam drzewko herbaciane jako ten zapach, który towarzyszył mi, myślę, że od dwunastego, trzynastego roku życia na pewno. Oczywiście nie przez cały czas, ja po drodze miałam też różne inne ulubione olejki, ale teraz olejek z drzewka herbacianego jest ze mną codziennie, a zwłaszcza jest ze mną codziennie w sezonie infekcji. Dlaczego? Dlatego, że jak ja tego olejku używam? Ja go używam do mycia zębów. Możecie po prostu dodać jedną kroplę do szczoteczki, do pasty lub możecie przygotować sobie własną pastę, taką naturalną. Najczęściej tam wtedy znajduje się olej kokosowy, taki, który jest stały w temperaturze pokojowej i właśnie można dodać kilka kropli olejku z drzewka herbacianego. Zresztą używanie oleju kokosowego właśnie do mycia zębów czy do płukania jamy ustnej po wstaniu to też jest bardzo zdrowe i wspierające tą higienę jamy ustnej. I od dwóch lat stosuję właśnie olejek z drzewka herbacianego i moje zęby nigdy nie były zdrowsze, a to za sprawą jego właściwości przeciwinfekcyjnych, przeciwdrobnoustrojowych, czyli przeciwwirusowe i przeciwbakteryjne tak naprawdę. A akurat ja jestem osobą, której zęby były dość kiepskie od dzieciństwa, więc sytuacja, gdzie nie mam potrzeby łatać dziury w zębie co najmniej dwa razy do roku, to jest dla mnie nowość. Na pewno przyczynia się do tego też zdrowsza dieta, zalecenia z medycyny chińskiej, które stale stosuję, ale właśnie olejek z drzewka herbacianego również. No i zauważyłam, że odkąd używam go w ten sposób, to znacznie mniej choruję, więc to jest coś, co też Wam polecam i do czego Was zachęcam. Natomiast jak chodzi o dyfuzję, to będzie on fantastycznie oczyszczać przestrzeń, będzie oczyszczać powietrze właśnie z wirusów, z bakterii, z drobnoustrojów i dyfuzować go możemy w tak zwanym dyfuzorze, który Wam tutaj pokażę. Tak wygląda dyfuzor, ten akurat był przed chwilką używany, więc jest pełny wody w środku i mgiełka sobie leci i nie tylko ładnie pachnie, ale też zabija drobnoustroje, które spotyka na swojej drodze. Ja używam olejków doTERRY, więc wystarczą mi dwie trzy krople na dyfuzor i on może sobie pracować od pół godziny do dwóch godzin, może też dłużej, ale rzadko jest to nam w małych pomieszczeniach potrzebne. Więc drzewko herbaciane to jest świetna profilaktyka i to jest też olejek łagodny, który pasuje zarówno dorosłym, jak i dzieciom.
I mam jeszcze drugi olejek. Drugi olejek to jest tak naprawdę mieszanka On Guard, czyli na straży. I to jest już mieszanka olejków typu gorącego. Typu gorącego to znaczy, że one nie są takie bezpieczne do stosowania bezpośrednio na skórę, jak nasze drzewko herbaciane. Tutaj my już musimy taki olejek rozcieńczać, czyli w przypadku On Guarda nie robimy tak, tak, tak i nie smarujemy się nim po ciele, tylko dodajemy go do na przykład frakcjonowanego oleju kokosowego czy do oliwy z oliwek. I on sprawdza się najlepiej, kiedy już coś nas bierze, czyli mamy przeziębienie, pojawia się jakaś infekcja. I co ja wtedy robię? Dla siebie i dla starszych dzieci rozcieńczam On Guard w, we frakcjonowanym oleju kokosowym i smaruję stópki na noc, a później zakładam wełniane skarpety i w ten sposób śpimy. Stopom jest wtedy ciepło, miło, te wszystkie olejki działają na receptory, na punkty akupunkturowe, na obszary aktywne. I jeżeli to jest dopiero początek infekcji, to następnego dnia po infekcji nie ma ani śladu. Natomiast jeżeli już mamy jakiś poważniejszy stan, infekcja zaczęła się trochę temu, myśleliśmy, że przejdzie, nie przeszła, to tutaj porada tylko dla dorosłych. Dla dzieci tego nie robimy, ale dla dorosłych możemy też On Guardem smarować naszą klatkę piersiową, rozgrzewać ją, oczywiście dopiero po rozcieńczeniu. No to moi drodzy, jeżeli takie krótkie wstawki olejkowe są dla Was pomocne, krótkie wstawki olejkowe to znaczy biorę olejek, opowiadam Wam kilka tipów, w jaki sposób z tego olejku korzystać, to koniecznie komentujcie, chcemy więcej i piszcie, na jakie problemy albo jakie olejki by Was interesowały, żebym omówiła w ten sposób. Będę tu z Wami teraz częściej, także do usłyszenia.